Cześć wszystkim, z Nasari, a to już nasz pierwszy odcinek vloga, a ze mną jest
Milka!
Tak, w tym vlogu będzie taki, no, będzie z Milką, tak, jesteśmy na świeżym powietrzu, bo jest ciepło, co nie?
Ja dlatego mam okulary.
Co, ja wziąłem tylko swoją smycz, taką poproszę znaczy.
Nie mów tego przy Gabi. Mojego pieska. Au, hau.
A, spoko, dobra. Tak, na tym kanale będzie oczywiście filmy z LPS. Nie wiem, czy będą, no wiecie, takie filmy jak robi na przykład Sagira. Znaczy jak robiła. Tylko po prostu będą vlogi i takie inne audiologii, takie inne, no wiecie. Na serii.
A jak ktoś nie zna Sagiry, to ona ma takie filmiki, że na przykład, który był taki najbardziej chyba Niebo z krwi ręki.
Szkoła łask krwawej ręki, no.
No to ona ma 3 sezony.
Albo i 4.
No.
Nie pamiętam. Ale to jest zaje fajne.
Nie, ma 3, bo...
Mówię, zaje fajne.
Nie, 3, bo ja już to nie oglądałam chyba 10 lub 12. Nie wiem, nie pamiętam. Teraz raz trzeci i tam chyba to było ostatnie, ale nie wiem, nie pamiętam.
Też nie pamiętam, będę musiała obejrzeć. Oglądam już... Jestem na jestem na piątym odcinku z pierwszego sezonu.
No.
Oglądałam to już 3 razy te całe, wszystkie sezony, no ale że minęło parę miesięcy, już prawie nie znam tej historii, no to oglądam znowu. To nie jest nudne, moim zdaniem.
No niezbyt. Tak samo jak oglądałam Zabójca.
A, zakochany zabójca.
No, coś takiego, no.
No dobra, no to my przeniesiemy kamerę, przesuniemy ją tutaj do drzewa. Okej.
Ale torebka!
No, jak widzicie, czekajcie. Aha. No. Tu mamy jedno z drzew.
Moich ulubionych. Dobrze się na nich Czekaj, potrzymaj Gabi.
Tak, i ulubionych. No daj. W końcu to kot.
Tutaj jestem. Weź kamerę do góry.
Dobra. <laughs> Siedzisz to. Ciężko jest.
A, Gabi! Chodź tu.
No to może my się przejdziemy jeszcze do innego miejsca. Wezmę kamerę.
O wiem, do tego dużego drzewa.
No do tych akurat dwóch. Dobra, chodź. Wezmę kamerę.
Ach, moja torebka.
Kurczę.
Czekaj, odprowadzę Gabi do domu, zaraz przyjdę.
Dobra. Tu jest słońce.
Aha. Nie wiem, czy mi widać? Chyba widać. Widzicie, to jest pełno kamieni.
Okej, już jestem. Bo ja mam kawałek tylko do domu.
Ta, ona ma na serio kawałek.
To w końcu moje podwórko.
Nie widać cię.
Okej.
Muszę usiąść.
Okej.
Już się usiądę. Poczekaj. Trochę dalej nas widać.
O, nieważne.
No i tu jest takie ładne słoneczko. Następny odcinek możemy zrobić na przykład jak jesteśmy na basenie albo coś.
Ej, wiem.
Tak, bo tu już jest maj, ciepły maj, tak, ulubiony maj wszystkich. Jeszcze tylko jeden...
Czekaj, jeszcze może pójdziemy do tego, no, lasu Josie, czy jak to tam.
Poczekaj, tak, jeszcze tylko miesiąc, no i powiedzmy tak, że maj i czerwiec, no i koniec roku szkolnego, tak.
Tak, cieszę się. Właśnie, może kolejny odcinek nagramy ze szkoły.
No nie wiem.
Bo już jutro mamy Dzień Narodowy Flagi, nie? To jest 2 maja, czy tam 3.
No trzeciego jest, dzień Konstytucja 3 maja.
No, to możemy nagrać ze szkoły, bo przyjeżdża do nas chyba polskie...
No. Ale przecież jest wolne, przecież jest majówka jest.
No tak.
No to nie możemy ze szkoły. Chociaż, no dobra. No dobra, no to... Może chodźmy gdzieś, gdzie jest trawa.
Okej.
Dobra.
Pomogę.
Niestety, ale moją kamerę tutaj nie można zatrzymywać, więc będę musiała ją taszyć.
Czekaj, pomogę ci.
Żeby nam nie upadła. No, dobra.
Trzymam.
Okej. To jest
Okej. Trawa.
tak. Tutaj ładniusia.
Ale tutaj jest podwórko na sali.
Co? Miękka ta trawa.
No, sorry. Sorry.
Moja kamera.
Nasza, kochana, nasza.
Ta, ale to będzie na moim kanale. Czekaj, bo tu jest za dużo trawy.
Ej. Tu? O, to jest tam ławeczka.
Jesteś za blisko kamery.
O, spoko, to nie będę na ławeczce.
No.
Usiądę sobie na trawie. Właśnie, możemy tutaj biwakować jutro.
Biwakować? Nie. Jutro idę z Viperem na lody.
O, fajnie. A jak tam Viper?
No, nawet dobrze.
Ona chodzi z Viperem. Psakiem. No.
No zresztą to za bardzo nie wiem, jak tam Viper, no wiesz.
Wyjechał przecież.
Co, wyjechał i nic nawet mi nie powiedział.
A jutro idę z Zakiem też.
Czekaj.
To jutro z Zakiem przyjdę sobie tej z moim chłopakiem.
Widzę, że na naszej kamerze jest bardzo dobre, znaczy bardzo światło. Na odcinek trwa chyba już z jakieś 6 minut.
Tam.
No to my się pożegnamy, co ja?
Co ja zaraz nagram kolejne?
Czekaj.
Lub jutro. Jak będzie ładny dzień.
No czemu ciągle muszę przesłać tą kamerę? Bo ty wychodzisz.
O, sorry. To mów, że mam się przybliżyć.
No dobra. Trzeba to uklepać, bo cię nie widać.
Czekaj. Już.
Czekaj. Kamerę troszeczkę. O, tu.
Okej. Ła!
No, słonko nam dopisuje.
Nakłam się na coś. Ała!
Trochę sobie tutaj pobędziemy do następnego odcinka. No i cześć.
Bye! Wiem, gdzie nakręcimy kolejne.
Czekaj, pójdę. O, mogę położyć kamerę i ją wyłączyć.
Wiem, gdzie nakręcimy kolejne.